Dzień dobry, witam was serdecznie, ja jestem Yoshi i zauważyłem ostatnimi czasy, że dużo osób ogląda moje filmy, ale nie subskrybuje kanału, więc jeśli nie subskrybujecie, to zostawcie po sobie właśnie subskrypcję, gdyż ponieważ będziecie dostawać po prostu powiadomienia o kolejnych filmikach, chociażby z Aiona. Okej, słuchajcie, dzisiaj machniemy sobie kolejną instancję. Będzie to, chwila, Kromede, tak się to się nazywało? Ciągle mi się myli. Tak, Kromede. Będziemy dzisiaj robić Kromedę i poruszę pewien taki temacik, pedalskie słuchawki sobie założę. Na początku otworzę maile, że tak powiem, od was, za które bardzo serdecznie dziękuję. Jak widzicie, mechem, nie bardem, tylko mechem mamy 40 level. Oddamy questy, będziemy mieli większy, ale zobaczmy, co od was dostaliśmy. Tutaj sobie kupiłem goldpacka, jak widzicie. I tutaj mamy wiadomość od Dargor. Nie wiem, czy dobrze przeczytałem twój nick, bo jak ostatnio przeczytałem, zamiast cofka przeczytałem kowka, to dostałem wpierdol w komentarzu, więc dziękuję ci, Dargor. O kurwa. I widzę, że tutaj nam wysłałeś Gold Pack, za który bardzo serdecznie ci dziękuję, naprawdę. A papcio Dargo <laughs> mówił, nie rób barda, rób sorca. Taki prezent, niech ci się lepiej nagrywa, bo fajnie się ogląda twoje filmy. Bardzo ci dziękuję. Jak coś, mam sorca na 3.5, jakbyś chciał pograć czy coś w ten desen, trochę gram na Barusie, więc można śmiało pisać. Dziękuję ci naprawdę bardzo, bardzo serdecznie. Goldpack się przyda, oczywiście, rzecz jasna, dopiero jak ten mój się skończy. Tak czy siak bardzo chciałbym ci podziękować. No i cóż, zapewne odezwę się już na 65. Mam nadzieję, że powiedziałeś, że troszeczkę siedzisz na Barusie. Mam nadzieję, że ogólnie masz tutaj postać z jakimś max levelem. Wówczas będziemy mogli pograć, bo jak mam być szczery, to... O, nie tutaj. Bo jak mam być szczery, to trochę tą postacią zraszowałem. Zapewne oglądacie ten odcinek nieco później niż ja go nagrywam. Tak czy siak dzisiaj poruszymy pewien temacik. Raz jeszcze ci naprawdę dziękuję ci za Goldpack, bo to dla mnie wiele. Z tego względu, że będę mógł po prostu sobie dłużej jechać na właśnie premium. Dobra, więc tak, zostawcie teraz lajka, zostawcie komentarz, możecie napisać temacik na kolejną pogadankę, a my zaczynamy temat. Tematem jest to, że dużo osób... Chwila, źle to powiedziałem. Tematem jest to, czy Aion staje się grą coraz to łatwiejszą. Dużo osób, czy to Ostatnio pod filmem, ostatnio, chyba tak, chyba ostatnio pod filmem, czy też chociażby na grupie AION BARUS, dużo osób zaczęło pisać, pytać zarazem, czy gra nie idzie w taką stronę, że będzie cholernie, że tak powiem, ułatwiona. Czym to osoby się sugerowały? Zapewne tym, że jest aktualnie ten event, o którym mówiłem właśnie w poprzednim odcinku, że możemy dorwać ekwipunek na 6.5 level właściwie za darmo. Chwila, gdzie ja mam tą paczkę? Tu jest gold pack. A tak, tutaj mamy. Znaczy tutaj, o. Tą skrzynkę z ekwipunkiem. Pozostało mi 24 dni i 8 godzin, żeby dobić 6.5, żeby ją otworzyć. Tak czy siak, ludzie. Odbieramy sobie questy. Level nam powinien nieźle wlecieć. Okej, mamy. I generalnie tak, sprawa jest właśnie taka. Dużo osób zarzuciło, że dobijamy to 6.5. Do 6.5 dostajemy ułatwienie w formie ekwipunku oraz w postaci dropiących ciągle eliksirów, które zwiększają nam level o jakiś tam określony procent, o 1, 3 do 10. To też dostajemy jeszcze takie różne stałe bonusy do tego 6.5. Czy to nie ułatwi w jakiś sposób gry za bardzo? Czy rzeczywiście dawanie jakby nowym graczom od razu ekwipunku na 6.5, gotowego setu, które mogą ubrać i napierniczać na PvE, jest bardzo dobrym pomysłem, czy wręcz gównianym? Odpowiedź brzmi, jest to bardzo dobry pomysł. Tak, tu wystawiam tezę. To jest moja teza, że ekwipunek z tego eventu jest bardzo dobrym pomysłem. Zaraz wam wytłumaczę dokładnie czemu, patrząc na tak naprawdę wiele, powiedzmy, względów. Pierwsze jest to, że no generalnie po co zrobili ten event? Po pierwsze, żeby zgarnąć więcej graczy. Czy to nowych, czy to starych, którzy po prostu w grę przestali już sobie... Oj, użyłem za szybko skilla. Czy to starych graczy, czy to tych, którzy po prostu będą mieli dopiero teraz do czynienia z Aionkiem naszym kochanym. Dlaczego? Dlaczego to zrobili? Dlatego, że każda gra, im więcej ma osób, tym lepiej. Po prostu tym lepiej. Bo prawda jest taka, że nawet jeśli dają ten ekwipunek, nawet jeśli ekspienie do tego 6-5 jest łatwiejsze, to zawsze ludzie pokuszą się o kupno chociażby tego jednego gold packa. A na takiej osobie oni już i tak zyskują jakąś tam kwotę. No chyba że to jest gold pack z Allegro, no to nie bardzo, ale jednak zazwyczaj nowi gracze nie patrzą na takie rzeczy typu właśnie kupowanie czegoś z Allegro. Bardziej sugerują się tym, co jest w item shopie. Generalnie wiadomo, po to jest więcej graczy potrzebne. Po to, by było więcej hajsu. To jest proste, po to są gry właśnie, ogólnie przemysł gier w MMORPG free to play oczywiście, żeby zyskać na tym jak najwięcej hajsu. To jest normalne, to jest normalne, to jest przecież normalny zabieg tak naprawdę. My dostajemy grę za darmo, mamy możliwość darmowego grania, ale im też coś się w zamian należy. I teraz tak, nowi gracze dostają set. Czy oni z tym setem będą jakoś wymiatać? Nie. Jest to dość mocny set, ale właśnie ta gra stała się lekko dla hardkorowców po pewnym czasie. Hardkorowców, już wam tłumaczę czemu dla hardkorowców. Są gierki, które są dla casuali. Dla casuali i weterani coś tam dostają. Na przykład dobrym przykładem jest Guild Wars. Gierka naprawdę idealna dla casuali, dla osób, które wchodzą codziennie pograć godzinkę, może półtora, a resztę idą po prostu. Robią jakiś tam postęp codziennie i sobie po prostu schodzą. A w Aionie, jak wiadomo, im więcej posiedzimy codziennie, tym lepiej. Im więcej porobimy instancji, im na większą ilość tam jakichś takich eventów się załapiemy, tym po prostu lepiej, wiadomo. No i teraz tak. Ja na przykład grając sobie na początku i robiąc tego gladiatora, zauważyłem jedną rzecz, że właśnie w Aionie bardzo ciężko jest, znaczy wiecie, no wy możecie oglądać, wy jesteście takimi prosami, że już którąś postać z rzędu robicie, bo znacie tą grę. Ale jak ktoś nie zna tej gry, to ona jest dla niego strasznie hardkorowa, wam powiem szczerze. Bo ta gra totalnie nie prowadzi za rączkę. Ta gra nie pokazuje ci, jak masz się budować. Ta gra nie stara ci się w jakiś sposób pomóc osiągnąć ten ekwipunek, żeby cokolwiek robić. I taki ekwipunek początkowy jest bardzo ciężko zrobić. Bardzo ciężko jest zrobić pierwszy set. Najciężej mi się wydaje. Bo później to raczej już kwestia tego, że no macie coś tam, żeby to jakoś popchnąć, można by powiedzieć. Macie ten podstawowy set, żeby dalej móc cokolwiek zrobić. Tutaj muszę załapać te moby. I o to chodzi. Najciężej jest ten pierwszy set, mi się wydaje, zrobić. Wiadomo, że są takie sety, że trzeba poświęcić, kurde, nie wiem, miesiąc, pół roku, żeby je zrobić. Rok. Ja to wiem, ale tu chodzi bardziej o nie takie hardkorowe granie, że ktoś chce być najlepszy, tylko takie zwykłe, żeby cokolwiek robić, żeby czerpać przyjemność z gry. Po to są gry, żeby czerpać z nich przyjemność. A Aion po jakimś czasie jednak takowej przyjemności nie daje, jeśli jesteś nowym graczem. Ja jestem dość świeżym graczem, jakby nie patrzeć. Pomimo tego, że już ta seria jest od 9 miesięcy i pomimo, że tych odcinków jest trochę mało, trochę jakby doświadczyłem, wiecie, po pierwsze jako tam taki nowy, nowy gracz, no i jako taki, jako taka osoba, która chce coś w tej grze robić, bo wiadomo, dużo osób nie wytrwa nawet do tak zwanego max levela, czyli do 6.5 aktualnie. Ale są też osoby, które dobijają to 6.5 i stwierdzają, że gra nie ma sensu, bo po prostu nic nie robią, bo stoją w miejscu, bo nie mogą załapać się nawet na instancję, bo po prostu jest ciężko, bo nieraz po prostu nawet ludzie nie wiedzą, na jaką instancję przejść. I nawet czytając setki poradników, ciężko jest wywnioskować tak naprawdę, co robić. Więc danie tego ekwipunku jest naprawdę bardzo dobrym pomysłem, bo ktoś sobie go ulepszy tam wedle już uznania, wykamykuje i w ogóle, i w ogóle. Scrolle sobie zaraz poodpalam. I generalnie takiej osobie będzie łatwiej, ona się nie zniechęci do gry. A przecież chcemy mieć więcej graczy, więcej osób, które możemy poznać, więcej osób, z którymi możemy wybrać się na instancję, czy też więcej osób, którym po prostu wpierdolimy na Battlegroundzie. Umówmy się, że kurde, aluchy, przecież lubicie bić Asmodianów. Czy chcielibyście, żeby Asmodianów tak nagle zabrakło chociażby? No nie, nikt by nie chciał, żeby tej przeciwnej frakcji zabrakło, bo bicie się z balaurami to jest raczej, nie jest raczej przyjemne, nie daje takiej satysfakcji, powiedzmy, jak bicie się z innymi graczami. To też miałem pewien taki argument co do tych setów. Aha, tak, właśnie. Słuchajcie, argumentem kolejnym jest to, że niebawem przecież w Aionie będzie do wbicia maksymalny level 75. Więc co to oznacza? Pomyślmy. Jako że niedługo w Aionie będzie do wbicia 75 level, to czy danie ludziom ekwipunku na 6.5 jest złym pomysłem? I podkreślam, ten ekwipunek nie jest ulepszony, nie jest wykamykowany, jest po prostu zwykłym ekwipunkiem. Czy jest to zły pomysł? Nie. Jest to zajebisty pomysł. Już podałem argumenty dlaczego, ale kolejnym argumentem jest to, że osoby, które załóżmy teraz przyszły, że tak powiem przed tą aktualizacją, dostaną tego seta, one będą sobie mogły poradzić z tym, żeby wbić kolejnego level capa. Po prostu kolejnego maxa, czyli tego 7.5, czyli jakoś będą mogli wymęczyć to 10 leveli. Tak naprawdę nie wiem. Nie mam pojęcia, ile będzie się to wbijać. Tak naprawdę nie wiem, czy będzie to też takie łatwe, jak wbijanie teraz tego max levela.
Czy to nie zostanie w jakiś sposób utrudnione? Nikt tego nie wie. No może ktoś z was wie, może napisać w komentarzu tak naprawdę. Ale głównie chodzi o to, że jeśli wychodzi nowy max level, a Aion jest taką grą, że no generalnie dobrze jest, jeśli każdy ma ten max level, to wydaje mi się, że nie odpieprzaliby takiej maniany też z tymi setami po prostu. Z tymi setami, bo jak wiemy, dobry set na 6.5 jest ciężko zrobić. Teraz jest taka fajna, niefajna sytuacja, bo ludzie, którzy mieli zajebiste sety, nagle wchodzi 7.5 level i możliwe, że też nowe sety. Jest to możliwe, ale niekoniecznie, bo wiele jest takich gier, że pomimo tego, że wchodzi większy level, pomimo tego, że level maksymalny się zwiększa, to jednak nowych setów nie ma. Jest tylko po prostu level, czysty level i po prostu statystyki, jakie otrzymujemy co właśnie level. To by było bardzo fajnym rozwiązaniem też z jednej strony, bo no, gracze, którzy pracowali na swój ekwipunek tak dużo czasu, antywirus, nie będą jakby musieli tego robić od nowa, bo to też może jakoś sposób zniechęcić ludzi. Dlaczego? Wiadomo, weteran sobie pomyśli, a tam ciul w sumie, nowy ekwipunek zrobić nie problem, stary najwyżej sprzedam, jak dobiję ten, zyskam od cholery hajsu, znowu se poulepszam i będę zajebisty. Ale są ludzie, którzy pracowali na ten ekwipunek naprawdę bardzo dużo czasu. Poświęcali bardzo dużo czasu, żeby wygirować się, żeby robić to, co robią. I dla nich to będzie demotywujące, jeśli straciliby ten ekwipunek. Może zbaczam trochę z tematu aktualnie, ale nie wiem, może jakoś nawiążę. <laughs> Tak czy siak, dużo osób by było zdemotywowanych, mi się wydaje, nowym ekwipunkiem. Bo to jednak zdobywanie czegoś, żeby później zmieniać na jeszcze coraz to większy, coraz to nowszy ekwipunek jest lekko, nie wiem, bez sensu mi się może wydaje. Jeśli chodzi o taką grę. Za długo, za długo levelem maksymalnym był chyba ten 6.5 po prostu. Mi się tak wydaje, że po prostu za długo on był, żeby teraz coś zmienić w ekwipunku. Ja rozumiem, jeśli gra by miała coś takiego, że nie wiem, co rok się zmienia level, no wiecie, o co chodzi, ale nie, że przez tyle czasu ten jeden level stoi, że tak powiem. Dobra, tak czy siak, nowi gracze. Nowi gracze, szczerze, mam widzów z innych serii.
Jak wiadomo, niektóre osoby z Was oglądają mój kanał już od dłuższego czasu. I wy wiecie, że prowadzę serię z wielu gier MMO. I Aion jest właśnie jedyną taką, wydaje mi się, która tak zwraca uwagę na ten max level i na ten ekwipunek aż tak bardzo. Teraz tak, dużo osób chciało zacząć grać w Aiona, ale podczas kiedy właśnie to levelowanie do tego 6.5 skupiało się na tym też, żeby tutaj kamyki, tutaj tego, tamtego, wiadomo, to jest fajne tak rozwijać postać, rozwijać ekwipunek. Sam to przechodziłem, sam nie miałem widzów z Aiona kiedyś, którzy po prostu dają mi goldpaki, jak na przykład dzisiejsza sytuacja, czy tam dają mi skrzydełka na ucho za 100 milionów, jak na przykład kotu, czy inne osoby. Po prostu kiedyś czegoś takiego nie miałem, wiadomo, musiałem do tego w jakiś sposób dojść, ale i wiem po prostu, jak to jest w tego Aiona zaczynać. Wydaje to się być ciężkie, ale jest po prostu coś takiego, że na 6.5 wbijasz ten 6.5 i nagle jesteś zagubiony. I właśnie wydaje mi się, że jakbym ja miał od początku takiego seta, który aż tak by mi pomógł, tak jak teraz, ten set, do którego dążę właśnie na tym mechu, na tym techu, którym chcę grać, to wydaje mi się, że grałoby mi się przyjemniej. Wydaje mi się, że nagrałbym znacznie więcej tych odcinków z tego Aiona. Wydaje mi się, że byłoby go naprawdę ogrom więcej na kanale. Dlaczego? Ja do tej gry bardzo często się zniechęcałem właśnie, chociażby przez ten głupi bądź co bądź ekwipunek. Jest to w jakiś sposób, umówmy się... Aha, bo to było leczenie, źle użyłem. W jakiś sposób jest to dołujące robienie ekwipunku tutaj. Bo tak jak mówię, jest on za trudny do zrobienia dla casuali. Ja wiem, że nie powinienem wymagać łatwego zrobienia ekwipunku. No bo wiadomo, no to jest ekwipunek na 6.5, ale do cholery jasnej, to jest podstawowy ekwipunek. To jest podstawowy ekwipunek. I tu chodzi o to, że w każdej grze powinno być coś takiego, że dobijamy max level i dostajemy podstawowy ekwipunek, którym w jakiś sposób coś możemy zrobić. A on ma ten problem, że nie dostajemy takiego ekwipunku, który w jakiś sposób nam może rzeczywiście pomóc. I to jest ten problem. I to jest ten problem Aiona, że on nie prowadzi nas za rączkę, to już mówiłem na początku.
I po prostu osobom, które przychodzą na tą grę, które chcą sobie pograć tak po prostu, bo gra im się podoba najzwyczajniej w świecie, myślą sobie: Aion, kurde, słyszałem o tym tytule, jest bardzo fajny ponoć, dużo osób w to gra, jest polski serwer, nie wiem, może znajdę gildię, może coś tam bardziej zawitam na tej grze, może będę dłużej grać. Taka osoba się później może zniechęcić, bo ma dziecko załóżmy, bo ma pracę, bo nie ma czasu tak naprawdę wchodzić ciągle i napierniczać w tego Aiona, ale chce sobie pograć, chce być częścią tej społeczności, bo gra mu się podoba. I to jest taka właśnie bezsilność po pewnym czasie, że coś chcesz, ale no kurwa się nie da po prostu. Bo prawda jest taka, że jeśli na początku no, dobijesz to ten level, ten 6-5, idziesz z tym podstawowym ekwipunkiem na tę instancję i jeszcze masz ten limit instancji, umówmy się. Na przykład osoba, która na przykład chce, ma nie wiem, wolny tylko weekend. Ona musi się liczyć z tym, że jest limit instancji, że musi sobie, nie wiem, powykupować scrolle jakieś, żeby zwiększyć ten limit, bo na przykład ma więcej czasu, chce coś więcej zrobić. Ona nie może tego zrobić, bo jest limit instancji po prostu. To też ciężko będzie tej osobie zrobić tę instancję. Dlaczego? Dlatego, bo ma podstawowy ekwipunek. Nawet nie ma podstawowego ekwipunku, ma jakieś ścierwo, z którym bije za zero. <sighs> Tak, dokładnie. Więc nie mówcie ludzie, że to ułatwia grę czy coś. Jeśli kochacie Aiona, powinniście się cieszyć, że kochany GameFail w jakiś sposób próbuje, nie wiem, gierkę ratować. Nie mówię, że gra jest tonąca, że tonie, że chwyta się brzytwy czy coś. Nie. To, że Metin wprowadził jakieś tam płatne boty, powiedzmy, które biją moby, które swoją drogą użyłem z ciekawości, nie znaczy, że Aion też po prostu upada. Oni to robią do zwiększenia populacji graczy, właśnie przygotowywują się na tą wielką aktualizację, która zmieni naprawdę oblicze Aiona i to znacznie, znacznie bardziej niż inne aktualizacje. Więc nie mówcie ludzie, że to w jakiś sposób zepsuje grę, że nuby będą chodzić z jakimś ekwipunkiem, bo to kurwa nie jest ekwipunek, który będzie was orał na Battlegroundzie. To nie jest ekwipunek, który, nie wiem, w jakiś sposób da osobom nieśmiertelność, będą chodzić jak kurde, nie wiem, nie wiem, nie potrafię po prostu porównać nawet. To nie jest jakiś uber, super zajebisty ekwipunek. To jest set, który powinien dostać gracz na 6.5. Pomimo tego, że jest bardzo silny, chociaż może zaprzeczyłem przed chwilą temu, co powiedziałem. Jest silny jak na taki pierwszy set, który dostajemy, ale jednak jest to dobry krok, bo to nie jest ulepszony ekwipunek. My nie dostajemy pakietu kamieni, coś tam dostajemy, ale to nie jest jakoś tak, żebyśmy zrobili od razu zajebistego gira. Umówmy się, że naprawdę jeśli gracie w tego Aiona, jeśli wchodzicie na niego codziennie i nie wiem, macie ból dupy, że kurde, coś tam, że ludzie dostali to, a wy nie dostaliście na początku. Przestańcie. Gry się zmieniają. Już naprawdę zmieniałem tyle gier MMO. Naprawdę tyle się w tych grach zmienia, że czasami ciężko jest to ogarnąć, ale to nie znaczy, ludzie, że to coś złego. Set, który te osoby założą, on z czasem nie będzie już się nadawał do czegoś, bo możliwe, tak jak mówię, możliwe, że wejdą sety na 6.5. Osoba, która dostanie tego seta, ona nie dostaje set, który będzie ulepszać do końca gry. Ona nie dostaje seta, z którym będzie biegać do końca. Ta osoba dostaje seta, który pomoże im zdobyć nieco łatwiej ten lepszy set, ten set, który dopiero później będą właśnie sobie ulepszać. Ten set, którego możecie się bać dopiero wtedy. Ten set, który może wam wpierdolić. Po to to jest. Po to, żeby ludziom było po prostu łatwiej, cholera. Więc dlaczego, bo ktoś może mi powiedzieć, ej, zbulwersowałeś się, masz jakiś ból dupy, nie? Właśnie o to chodzi, że nie. Ja bardzo się cieszę, że coś takiego zrobili dla nowych, czy też powracających graczy. Bardzo dobre zagranie. Dlatego strasznie szkoda mi osób, które właśnie ból dupią o to, że ktoś dostaje ekwipunek za darmo. To nie jest, że dostajesz ekwipunek za darmo. To jest prezent dla osób, które po prostu weszły, ponapierdalały trochę, żeby to 6-5 zgarnąć w określonym czasie i dostają swoją nagrodę. I dzięki tej nagrodzie będzie im się po prostu lepiej i łatwiej grało. Będą mieli motywację do gry, tak to jest podsumowanie. Będą mieli <laughs> motywację do gry, będą mogli coś w tej grze więcej osiągnąć niż tylko podstawowy set z Rentusa. I tyle. I tyle. Komentujcie, subskrybujcie, no i przede wszystkim lajkujcie, bo fajnie by było, jakbyście wbili, nie wiem, tam nie wymagam od was 300 lajków, ale tak 150 bym nie pogardził. Więc dziękuję i tak jak mówię, jeśli nie subskrybujesz kanału, zasubskrybuj już teraz, zrób sobie konto nawet na YouTubie, specjalnie po to, żeby dostawać powiadomienia o moich filmach. Tam na dole, obok właśnie subskrypcji, jeśli klikniecie ten czerwony guziczek, staje się on szary i generalnie możecie kliknąć zębatkę i wybrać chcę otrzymywać powiadomienia o wszystkich materiałach. Więc tak, to by było na tyle. Raz jeszcze dzięki. I no cóż, widzimy się już w kolejnym tygodniu, w którym już bodajże będą dwa odcinki Aiona co tydzień. Chyba to już będzie ten tydzień, nie potrafię liczyć. Więc raz jeszcze dzięki i pamiętajcie, że dobre zmiany są dobre. I tyle. Dzięki, cześć.